Zatrzymaj się na chwilę i poczuj, jak serce zaczyna bić szybciej. Wyobraź sobie moment, kiedy twoje oczy spotykają się z blaskiem tej wyjątkowej biżuterii. Czy czujesz to? To uczucie, kiedy każdy kryształek, każdy element zdaje się mówić bezpośrednio do twojej duszy, prowadząc cię w głąb marzeń i pragnień. W tej chwili wszystko inne zanika, pozostawiając tylko ciebie i ten niezwykły przedmiot pożądania. Poczuj, jak biżuteria staje się przedłużeniem twojego wnętrza, jak doskonale komponuje się z twoją osobowością, podkreślając to, co w tobie najpiękniejsze. Daj się ponieść tej magii. Pozwól sobie na chwilę luksusu, który zasługujesz od dawna posiadać. Niech ten pierścionek, ta bransoletka czy naszyjnik stanie się twoją codzienną opowieścią, symbolem pewności siebie i wyjątkowości.